Dałem za sto, ja dałem sto osiemdziesiąt.
No, no to może promocję miałeś.
Nie, właśnie nie wiem. Musiałem wybrać jakiekolwiek inne malowanie podłogi.
Haha, frajer.
Aha, koks.
Nie wiem.
Dobra, reportuję cię.
Może kupiłem już kiedyś.
Ty robisz? No i co on robi? No powiedzcie mi. On tak specjalnie się we wszystkich wrąbuje. No fajnie się bawi, mordeczko.
Aha. O!
O, nie słychać cię, wiesz? Zbugowało ci się. Musisz pisać albo rekonekta zrobić.
Teraz to już sam mam znowu nagrane.
Masz reklamę?
No chłop co... No ja też mam dodatkowe, no. Co chłop robi?
Weź, proszę, wyjście mi. Albo nie, wy... O, Nyko jest.
Dobra.
Nyko jest.
Stoisz, co ty się ruszasz? Oj. A.
No i co ty robisz?
Kilkanaście razy to samo w kółko za. Sam się rozwal tym autem.
A swoją drogą giełdę sobie jeszcze objadę, bo mogę się za siedemdziesiąt koła coś kupić.
Dobra, osoby, które mają po sześć szyb, mogę całą szklarnię.
Idziemy.
No i trzy zwykłe. O kurwa!
Konwoj Mateusz minus!
Chamie, bo nas zabijesz!
No tam, eko tutaj w lewo.
I C jeden cztery, bo mówił coś o I C. Aha, nie mogę wejść.
Na prawo.
Aha, Koks, nie mogę wejść do samochodu, zgliczowało mnie.